Witam was w nowym moim let's playu, znaczy pierwszy let's playu, ale i nowym. Tu ze strony bez nazwiska. Gramy na oczywiście C S jeden kropka sześć na serwerze Call of Duty Modern Warfare trzy Monsters kropka E U. Część pierwsza. To jest serwer, który ma, ma poziomów ponad czternaście tysięcy. No i co tu dużo powiedzieć. Zaczynamy. Klasa. Więc zaczynamy operatorem. Już trochę grałem, więc jestem nawet tej, tym, w tym serwerze taki obeznany. Więc ciekawe, czy jest ktoś, kogo znam i gram. I z. Hmm, nikogo nie ma. A nie, Skull! Skull. On to jest... On to jest Adam, admin. No właśnie, Skull. <laughs> O. Chociaż tutaj nikogo nie dać, to ten ktoś tu jest. Bo o, to jest kucacz. A kucacza, kiedy kucnie, nie widać. Więc zaczynamy już. Idziemy. E, e. Zapatrzyłem się, ale będzie na początek rozgrzewka to jest. A więc, co tu by o tej grze powiedzieć? Nagrywa on, nagrywa mój kolega Kaszel. Pełny nick jego, mister The Kaszel. A więc, jaki dobry ten jest, deszatka. Top piętnaście to jest, najlepszy jest poster, to ja go najbardziej znam i nie lubię. Głupi jest. Bo ma tyle zabójstw ciągle jak wchodzi, to nikt nie może zagrać wtedy. A moja ranka to jest... A ja mam zabójstw na razie trzydzieści dwa zabójstwa, sześćset siedemdziesiąt dwa trafienia. No i gramy. Hmm.
Ło, zabrałem mu życie słabo. No, albo nie, A K wezmę od razu. Cofnąć się. Luton uciekać. Aj. O, perk. No, znów mi zabrał perk. No czasami będę chyba nadużywał tego słowa. O. No. To jest kolejny poziom. Jakby ktoś to słyszał, to zawsze, że to zawsze to znaczy, że kolejny poziom jest. O, ktoś tam jest, więc lepiej. Kto to? Nikt nie. Gość. Tylko on ma komendę na speeda chyba. Tylko to to wywalą. No i tak. O, no noże cię rozważy. Hmm. Wywaliło mi wszystko od razu. School dostanę zawsze bana. A. Admin school. O, weszedł school. Jest school. No niestety. Ja go, on jest dobry. A więc jeszcze tylko runda i już będziemy kolejnym i będziemy kończyć. I następny odcinek potem. Hmm? Okay. O, luzek. Jakby ktoś ten dźwięk słyszał, to się mi śnieg zawalił tam. W dachu. A więc, jeszcze są takie klasy, które polecam, bo są... O, niech to. Klasy, które polecam, są fajne, to są klasy, to tak zwana klasa, na przykład wsparcie ogniowe, bo ma dwa granaciki. O, maksymalne skupienie, dobre. Chociaż to mogłem sobie wziąć. Zaraz dostanie mi się. No. A więc, no to jeszcze chwilkę, tylko ostatnia runda i koniec. Bo to nie była runda tak naprawdę. A więc, na razie was żegnam. O, jak tutaj nie ma żadnych gier. I dziękuję i jo. Do widzenia.